Bardzo ciekawie jest obserwować wszystko, co się teraz dzieje.
Интересно, конечно, наблюдать за всем тем, что сейчас происходит. Во-первых, конечно, появление буревестника, ну, ошеломляющее воздействие произвело.
Po pierwsze, oczywiście pojawienie się petrela zrobiło oszałamiające wrażenie. Po pierwsze, dlatego, że tak naprawdę nie rozumieją, o co chodzi.
Во-первых, потому что они не очень понимают, что это.
No cóż, tak, Brytyjczycy zaczynają mówić, ale my rozprzestrzenimy broń jądrową po całym kontynencie.
Ну да, британцы начинают говорить, а вот мы распространим ядерное оружие всему континенту, это чушь.
To nonsens. Nieważne, czy to Berlin, czy ktokolwiek inny.
Предоставить там Берлин или кому угодно еще, это никакой роли не играет.
Chodzi o zrozumienie, że żaden papierowy tygrys z gospodarką w strzępach nie może wyprodukować broni, która w zasadzie jest trudna do zrozumienia, bo brakuje danych.
Понимание, что никакой бумажный тигр с никакой экономикой, разорванной в клочья, не может произвести оружие, которое, в принципе, довольно тяжело даже осмыслить, потому что недостаточно данных.
Trzeba patrzeć na wszystko realistycznie, analizować, badać cechy, próbować zrozumieć, jak to działa.
Это же надо все реально смотреть, анализировать, изучать характеристики, пытаться понять, как это сделано, что в это.
To wszystko jest bardzo skomplikowane. To jednak duży cios. Pokazuje, że ich inteligencja jest bezużyteczna, bo teoretycznie powinni byli śledzić, obserwować, rozumieć, myśleć, przeciwdziałać i być już przygotowani.
Это все очень сложно. Затем нанесет большой удар, это показывает, что их разведка никчемная.
Zostali zaskoczeni.
Потому что, по идее, ну, они должны были бы отслеживать, смотреть, понимать, думать, противодействовать и уже быть готовыми и застали врасплох.
Kiedy więc słucham odpowiedzi Trumpa na Air Force One na temat burzy, powiedzmy sobie szczerze, jasne jest, że wywiad nie przygotował briefingu. To znaczy, Trump odpowiada na pytanie, ale nie otrzymał szczegółowych informacji, które pozwoliłyby mu zrozumieć, co się dzieje.
Поэтому, когда я слушаю ответы, которые дает Трамп на борту номер один о буревестнике, ну,